Witam serdecznie na kanale Lechu Podróżuje. Wracamy do Polski z wyspy Brać. Niebo tu jest lepsze niż tam. I przyjechaliśmy do obiad, do Plitwic. Pokażę Wam, jaki piękny tu jest kamp. E, mamy ceny. Także ceny zaczynają się od dwustu chyba dwudziestu euro do trzystu pięćdziesięciu za takie domki, ale sześć osób. Także musicie to policzyć. No są ekskluzywne niektóre deluxe, nie deluxe. Naprawdę takie, takie bardzo fajne te domki. Można tu e, kamperem też wjechać. Za nami jest restauracja z basenem. Bardzo ładna. No to jest takie, takie vipowskie, wam powiem. Co jeszcze chciałem? Nie wiem, czy tu tak mogę nagrywać tych ludzi, co leżą. Ale tam są te domki. Mieliśmy tam iść w sumie. Pójdziemy tam do góry. Słuchajcie, co do powrotu, bo nie umiem się z wami rozstać. Będzie mi brakowało przez jaki, jakąś chwilę tych waszych komentarzy. Także postanowiłem znowu nagrać film. Zatrzymaliśmy się tu, żeby coś zjeść. Czemu nie pojechaliśmy? Sylwester, wiesz czemu nie pojechałem autostradą? Bo po prostu jest katastrofa. Jest tak zawalona autostrada, że się w głowie nie mieści. A tu jedzie do was tysiące, tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy jedzie turystów. Także przed Splitem zaraz odbiliśmy, odbiliśmy na Knin i pojechaliśmy. Piękne domki, piękne. No sześć osób, no to po czterdzieści euro do osoby. No a w szczycie jest drożej. Teraz właśnie mamy już, pokazała mi, nie szczyt, jeszcze szczyt będzie chyba za trzy tygodnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo ładne. O. Teraz jej trochę cienia zrobiłem, bo to nic nie widać przez te szyby. A tu może tu coś widać? Nie, tu nic nie będzie widać. I zaraz mamy Plitvickie Jezioro, dosłownie za tą górą, znaczy po lewej stronie. Tu jest przepiękny basen. U góry jest restauracja. A Sylwester na pewno wie, dlaczego ja tu jestem. Ale niech to zostanie Sylwester <laughs> między nami. Także pozdrawiam znowu wszystkich. Dzięki wam za te komentarze. Super. Słuchajcie, pokażę wam tu na stole. O, tu jest stolik, rozłożę, co zabrałem. Fajne foldery mają. Jest to super meta. Oczywiście na pewno nie dla nas, bo, bo my w szóstkę nie jeździmy, ale jeżeli ktoś jedzie przed sezonem, zobaczcie sobie tu.
To wszystko. I oni mają też w Shimuni. Mam taki katalog z Shimuni. Mają ten camp tam. Także został on wyróżniony różnymi nagrodami. O, wiatr wieje. Zobaczcie sobie to wszystko. My jesteśmy tu. My jesteśmy tu. No, a wracając do trasy, to my jedziemy na Wa- Varaždin. Jest korek potężny od Karlovac, jest wszystko zablokowane do Zagrzebia. Nie wiem, w którą stronę, ale jest wszystko na czerwono. No niestety jest sobota i my y, wracamy w sobotę. Ja wam powiem, ja bym nie wracał w sobotę, ale jakby była normalna pogoda, to bym został do poniedziałku. Ale że jest taki upał, to po prostu ja nie mam, nie chce mi się płacić za siedzenie w apartamencie. Znacie mnie, znacie mój kanał, my jeździmy, pokazujemy wam fajne miejsca i nie będę siedział, płacił, nawet teraz, teraz już jest pięćdziesiąt euro, już nie jest czterdzieści, jest pięćdziesiąt, ale nie o to chodzi, czy to jest czterdzieści czy sześćdziesiąt, jakby było super, to byśmy sześćdziesiąt zapłacili tej babce i byśmy tam po prostu po, po, posiedzieli, nie? Pozwiedzali dalej. Zobaczcie, co się dzieje na niebie. My jedziemy tam w prawo. Nie ma być żadnej burzy, oglądałem na radarze, uciekamy. Niebo tu już jest lepsze. No i co wam jeszcze mam powiedzieć? Hmm. Zapraszam wszystkich na filmy, które będę montował z Vis i, i z wyspy Brać. Także jak ktoś chce e, gdzieś się przespać, to tu po prostu jest bardzo fajne miejsce. A jeżeli ktoś jedzie z jakąś ekipą albo ma dużą rodzinę, szczególnie przed sezonem, no albo ktoś po prostu w sezonie chce sobie... Przecież mam takich widzów, którzy lubią mieć wygodę e, i porządne domki, takie bardziej high life, no to to, to jest dla nich. Nie wiem ile tu... Zrobiłem zdjęcie, ale to wam, nie wiem, gdzieś wkleję. Zrobiłem zdjęcie, ile kosztuje tu stanie kamperem. Tak myślę, że chyba z tego, co się orientuję, nie wiem, czy było pięćdziesiąt euro, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt. Ładne bardzo te domki. Co powiecie, jak się wam to podoba? No mi by się to podobało. Przed sezonem tu przyjechać, a tu chyba ktoś jest, bo tu papucie są. Mi by się to tu podobało. Przenocować.
Także słuchajcie, no tak mówię, wracamy do Varaždin yy, i będziemy omijać autostradę yy, w Słowenii. Bo już wiem, że Austriacy kontrolują tam i jest kanał na tym przejściu słoweńskim. Jak ja mam płacić jeszcze szesnaście euro i jeszcze stać na tej granicy, żeby oni ręką machali, patrzyli, jak za starych czasów. Oni się, oni po prostu nie umieją odpuścić tego, tych granic. I my sobie jedziemy na Varaždin i tam do góry, na murek i stamtąd yy, już na Wiedeń. Zobaczcie, tu te domki jakie. Tam nowe robią. Patrz, pata, nowe.
Takie słońce wyskoczy.
No, te auta są biedne. Biedne są. Narażone strasznie. O, tu coś do mycia. Tu jest ten aneks taki. Dla tych, co właśnie z kamperów przynoszą te różne graty do mycia. Te sprawy. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć. My zaraz będziemy stąd jechać. Jeszcze coś tam się napijemy. Już po kawie jesteśmy. Jak się wam to miejsce podoba? No, dla mnie jest to taki, jak oglądałem te niektóre, to ten to jest taki wypasiony kamp. A tak mówię, u góry macie, u góry macie dwa baseny. Jeden duży, drugi taki mały. Pójdziemy do cienia, bo temperatura jest dalej trzydzieści dwa stopnie. No ja już nie uwierzycie, jak ja się cieszę, że już wracam. A plan już jest taki, że jak dobrze pójdzie, pojedziemy z synem na rowery do Świeradowa. Ktoś był w Świeradowie, niech da znać. Ja tam mam... Ale wieje. Ja tam mam jeden film ze Świeradowa. Sobie możecie zobaczyć. Jak ktoś ma, ktoś ma rower, to polecam. Dobra, słuchajcie, kończę. Trzymajcie się. Pozdrowienia z trasy. Na razie.